Jak mam nie być smutny, kiedy jestem? Jak mam nie być smutny, kiedy tu pijany jestem? Demony mnie ciągną tam głęboko, tam gdzie moje miejsce. Jak mam kochać cię, kiedy chciałbym więcej? Te twoje pretensje są ty jak najwięcej. Szminka malinowa, słodki bez. Chciałbym cię zobaczyć, kiedy jesteś tu szczęśliwa ze mną, hej. Nienawidzę cię, a ty jesteś moim szczęściem. A ty jak Wenus Milo chciałaś tu udusić mnie. A ty jak Wenus Milo chciałaś tu udusić mnie. Nie tym razem, nie tym razem, ej, ej, ej. Czuję się jak NASCAR, obok mnie ciągły wyścig. Ludzie biegną szybciej niż moje myśli. Pierwszy milion jak Pablo, oprawię sobie w ramkę, powieszę na ścianie, podsumowując, że ładne. Może sobie wpadnę, może wpadnę do niej, poczytamy książki, porobimy ogień. Yeah. Lubię czytać wasze myśli, jak Rick i Morty. Robię sobie portal i uciekam do niej od nich. I uciekam od niej do nich. To skomplikowane, to skomplikowane jak pierwiastek. Ja, zresztą nieważne. Uciekam od niej do nich, ale to nieważne, bo teraz to wstępuję, no i jestem na poważnie. Jak Pablo Escobar się schowałem, chciałem nigdy więcej. Chciałem o tym zapomnieć i zostawić te pretensje, nie mówię tu o mnie. Jak zamykam oczy, no to nic nie widzę. Jak otwieram oczy, no to nadal nic nie widzę. Ślepa prawda krąży wokół mnie, to widzę, ale staram się o tym nie myśleć. Ale staram się o tym nie myśleć.